Czy to właśnie Mercedes klasy A W168 był największą porażką marki? Sprawdźmy to. Mercedes klasy A zadebiutował w 1997 roku i od razu wywołał poruszenie. Dlaczego? Bo w ogóle nie przypominał typowego Mercedesa. Napęd naprzód, wysoka sylwetka, wąskie nadwozie to było zupełnie coś nowego, ale pod tą nietypową formą kryła się rewolucja. Klasa A miała konstrukcję typu sandwich. Podłoga z płaskim profilem dawała wygodne wsiadanie, świetną widoczność, elastyczne wnętrze i wyjątkowe bezpieczeństwo, zwłaszcza przy bocznym uderzeniu. Niestety innowacja miała swoją cenę. Większość napraw wymagała obniżenia całego silnika razem z przednią osią. Kosztowało to dużo nerwów, wysiłku i oczywiście pieniędzy. Następnie przyszedł test łosia. Auto się przewróciło i stało się obiektem drwin. Problem został zażegnany przez zmianę ogumienia i seryjne ESP we wszystkich wersjach. To był pierwszy raz, kiedy tak zaawansowany system trafił do tak małego samochodu. W 2012 roku klasa A zmieniła się nie do poznania. Z pierwowzoru został praktycznie tylko napęd na przednie koła.